Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Z tyłu słychać boisko piłkarskie, młodzież gra w nogę, bardzo dobrze. Młodzi sobie ćwiczą, polepszają zdrowie, ale muszę jeszcze zmusić Puszysława, żeby szedł nie drogą przy samochodach, ale tutaj. Nie wiem, dlaczego nie chce tutaj iść, tylko koniecznie musi iść drogą. <clears throat> Przepraszam. Szanowni Państwo, Puniek. <laughs> Kurde. Chodź. Tędy pójdziemy. Chodź. Szanowni Państwo, dzisiaj taką krótką audycję okolicznościową nagram. Strasznie jest gorąco. Poza tym Puniek cały czas ciągnie. I chciałbym poruszyć temat, który już kiedyś poruszałem. Mianowicie jest on dla wielu ludzi taki oświecający nawet, że ci z Państwa, którzy mają małżonki, wiedzą, że w pracy nie mogą zachowywać się małżonki tak jak w domu do męża. Nie mogą, jak to się mówi, no pyskować, tak, to jest oczywiście brzydkie, idziemy tu. Nie mogą pyskować, odpowiadać odpryskliwie. No w sensie takim, no każdy zasługuje na jakiś szacunek, tak? Mąż też nie powinien do kobiety pyskować, być bezczelny. Czy no coś takiego, no pyta się <laughs> misiu, gdzie majtki wczoraj rzuciłeś, on powie w dupie. No też tak nie może być, tylko powie, kochanie, tam gdzie słońce nie dochodzi. Nie jesteś moją faworytą, pytając mnie o taką kwestię. No coś w tym sensie. No i powiem Państwu, że chodź tu. No co on ciągle tam zakręca? No i powiem Państwu, że to jest taka jasna rzecz, że w domu jest tak niemiło czasami. No to jest jego błąd, będzie teraz <laughs> bardzo powoli szedł. No jest mi to na rękę akurat. Więc w pracy się tak nie zachowują, ponieważ, no właśnie, dlaczego? Dlaczego w domu się tak zachowują, w pracy się tak zachowują? No w pracy są konsekwencje ponoszone, tak? No, spróbujcie sobie wyobrazić, że do szefa pyskniecie, tak? Szef pyta, gdzie są papiery odnośnie tej firmy, tak? X. Gdzie są papiery dotyczące danego zamówienia?
I ona nagle krzyczy na zdrowie, piesku. I ona nagle krzyczy, w dupie znajdź sobie brudasie jeden. Za kogo ja wyszłam? 20 szejków naftowych mi chciało. No teraz pływała jachtem własnym. Nie dodając, że jedyny szejk, jakiego spotkała, to szejk w McDonaldzie. To ten ciemny. <laughs> Pyta się, spotkały się dwie koleżanki. Jedna mówi do drugiej, o jaką masz torbę zajebistą. Ile kosztowała? A, niedużo, 2 klocki. Tak, także żart sytuacyjny. No więc dlaczego nie pysknie w pracy? No to każdy z Państwa wie. No wywalenie z pracy, opierdol. Tam się nikt w pracy w tańcu nie pierdoli. No, chyba każdy z nas wie, każdy z nas był w jakimś biurze. Natomiast, oho, idą ludzie. Kurde no. Natomiast w domu po pyskówce nie ma żadnych konsekwencji. Ktoś tam się obrazi, potem zgoda, potem nie. Wyłączę na chwilę pauzę. No już jestem, szanowni Państwo, więc dlatego właśnie kobiety nie pyskują, bo ponieważ są świadome tego, że konsekwencje będą bolesne. Nie będzie pensji, nie będzie pracy. Koleżanki, które były za nią, oczywiście zerwą przyjaźń w 99% przypadków. No tak jest. Tak jest, szanowni Państwo. Natomiast w małżeństwie żona wie, że mąż nie podejmie żadnych takich ostrych decyzji, więc sobie może pozwolić. A dlaczego wie? Mówią o tym statystyki. Po 3 latach 1/3 rozwodów, 80% rozwodów, niektórzy mówią ponad, to jest kwestia, to znaczy to są wnoszone przez panie. Więc mężczyźni jak się zakochują w kobiecie, a kobieta jest w stanie to wyczuć, znaczy kobieta zwykła, która ma intuicję, umie rozpoznawać emocje, to nie wyczuje gry psychopaty, bo psychopata jest bardziej uzdolniony do czytania emocji niż zwykły człowiek i nawet kobieta, która do czytania emocji też jest uzdolniona lepiej niż mężczyzna. To jest taka gradacja. Ale większość mężczyzn to jest normalna, tak? Kurde, przepraszam, przejęzyczyłem się. Ewentualnie ma jakieś schorzenia umysłowe, ale idące w stronę lęku jakiegoś czy coś takiego. Nie mówimy tu o jakiejś mrocznej triadzie, psychopatach, narcyzach, którzy wykorzystują ludzi po prostu ciągnąc ich za emocje, rozkochując, tworząc jakieś kuszenie, tak? Kuszą ich czymś, czy to miłość, czy złoto. No, kuszą po prostu tak, że ego będzie szczęśliwe tego człowieka, a potem to dawkują, tak? Karają tym, zabierając to właśnie, czy to zakochanie, czy pieniądze, czy wizja super sukcesu.
Słuchajcie, ja byłem kiedyś, to już było, ja wtedy miałem lat 24, coś takiego, to ponad 20 lat temu było. Byłem tam jakiś bardzo krótki czas ze starszą kobietą, 10 lat. I ona była mężatką, słuchajcie, ona cały czas pamiętała o samochodzie, który tamten jej obiecał, facet. Siebie warci byli, natomiast no, tamten jej obiecał Hondę nową. I ciągle tylko ta Honda, Honda. Jak była jakaś rozmowa o alimentach czy czymś, to Honda, Honda. Oczywiście w opowieściach to on był tym potworem, tym złym. A jak ja potem poszukałem trochę informacji, to się okazało, że no właśnie równi sobie byli. No wiadomo, jak to jest młody chłopak zakochany, rozkochany i wyrzucenie, no to jest straszny cios, wtedy się chce szukać informacji, takie głupotki robić. A to trzeba po prostu zamknąć temat i tyle. No i właśnie dlatego kobiety sobie tak pozwalają. Pozwalają sobie, bo wiedzą, że mogą, że nie spotkają ich konsekwencje. Jaka płynie z tego nauka? Płynie z tego nauka taka, że zawsze musisz być człowiekiem, którego wnętrze, bo to się tak mówi, trenuj skórę, miej ładną kremę, mięśnie napakowany, ładnie wyglądasz, uśmiech na twarzy, ładny głos, który też jest notabene sprawą hormonalną. No i jaki płynie z tego kontekst? No, nie kontekst, przepraszam, tylko idziemy pod słońce, więc tak ledwo co widzę przed sobą. No i jaka wypływa z tego nauka, że trzeba też być bardzo mocnym psychicznie, czyli co to oznacza? Nie można się zakochać w pełni, nie można, tak jak mężczyźni, no, być w związku tak w pełni, ufać i liczyć. No ktoś powie, no ale to no tak to biologia, ewolucja zrobiła, że mężczyźni no, chcą wygodę, mieć zupkę, tak, z żonką, z dziećmi w domu. No niestety statystyki, ja to rozumiem, sam taki jestem, ale statystyki pokazują, że taka postawa jest bardzo niebezpieczna dla mężczyzny. Ponieważ jeśli kobieta wie, że on jest zakochany i on będzie walczył, będzie biegał, będzie kosze kwiat kupował, no to jest tragedia, tak? Będzie robiła to, co będzie chciała, łącznie ze zdradą, jak poczuje chęć na jakiegoś jurnego kolegę z pracy nowego. I ty nic z tym nie zrobisz, bo ona się ciebie nie boi. Szefa się boi. No to ktoś powie, już widzę.
No, że co ja gadam, jak to żona ma się bać męża? Nie. Ma szanować męża, ma tak jak do szefa. Przecież szefa można lubić, może być fajnie. Ot szef, pan Wiesio. Premię daje. Nawet mimo, że jest jakimś Januszem, może być lubiana, to kawał opowie, a to za cycuszka złapie. Oczywiście z tym cycuszkiem żartuję, no to jest przesada, tak nie powinno być. Natomiast można go szanować, lubić, fajnie z nim się czuć. Ale wiadomo, że pewnych granic nie można przekroczyć. I tak samo jeśli jest z mężem, jeśli żona wie, że może przekroczyć pewną granicę z mężem, nie spotka ją za to kara, no to ją przekroczy. No kobiety mają taką naturę, jestem crazy, więc jak poznasz taką dziewczynę, jestem crazy, która lubi przekraczać różne granice, bo jest ciekawa świata, ciekawa świata, ciekawa kutang. No takie jest życie niestety. No ktoś powie, no ale skąd ty wiesz, znasz wszystkie kobiety? No nie, no ale kobiety od zawsze są ciekawe kutang. No tak to natura zrobiła. Kobiety czują największą satysfakcję, największe emocje przy sprawach związanych z chłopami, z macierzyństwem, z dziećmi. Tak czy nie? Tak. No i czy tego słuchające mnie osoby chcą, czy nie chcą? No kutang jest częścią tego planu. Tego planu, no, który się wpija jak stringi w uda szczupłej dziewczyny. Znaczy chodzi o to, że ten plan się wbija w to, co się dzieje na świecie. Dlatego stąd mówię śmiało, że poznawać świat to także poznawać kutangi. Niektórzy jeżdżą, żeby poznawać nową jakość przypraw, a niektóre jeżdżą, niektórzy też, no przecież niektórzy panowie też są nowocześni, pro. <laughs> Też jeżdżą poznawać smak nowych kutang. Także no co powiem, szanowni państwo, no, czy ktoś tak potrafi być jak szef w pracy, nakładać granice? Niewielu mężczyzn to potrafi, ale wszystko się zaczyna od początku. Czy jeśli chcesz się nauczyć bić, to pójdziesz od razu do Tomka Adamka. No, załóżmy, no to nazwisko mi przychodzi do głowy, bo jest przecież wielu speców od sztuk walki, nie muszą być aż tak utytułowani jak Tomasz Adamek, tak? Czy pójdziesz do pana Szpilki i powiesz, dawaj na ring, pohasamy sobie, parę sekund leżysz, tak? Nie wiadomo, czy krwiak będzie, czy trzeba trepanację czaszki robić. No nikt normalny tak nie robi. Idziesz na treningi z dziećmi, trenujesz, <laughs> potem coraz więcej, coraz więcej. Po paru latach nakładają na ciebie jakieś worki specjalne, żeby cię nie zabił i może wyjdziesz z panem Szpilką, który też dba, żeby nie za mocno uderzył, żeby za mocno nie uderzyć. I tak to wygląda.
Wszystko się robi powoli, więc już od samego początku, gdy jesteś z dziewczyną, nie możesz pozwalać na to, żeby były jakieś takie krzywe akcje, że spóźnia się, nie rozlicza się. Nie mówię, żeby być skąpym, tylko że jak mówi, że odda, to ma oddać. To nie to, że kobieta to zapomniała. W pracy wyobraź sobie kasjerkę, która tam codziennie by zapomniała 100 złotych oddać. Pierwszego dnia by wyleciała z pracy i płakała i ten płacz by nikogo nie wzruszył, prawda? Tymczasem w związku, oj, ona może, bo ona jest kruchą kobietką. No tak wcale nie jest. Ktoś może powiedzieć, Marek, jesteś za brutalny. Ja wiem o tym. To, co mówię, jest brutalne i sam pewnie gdybym był w związku, to bym się denerwował tym, co mówię, ale niestety po byciu prawie, prawie 20 lat, może ponad, w biznesie i słuchając, jak po rozwodach ludzie, czytaj mężczyźni, znaczy słuchaj mężczyźni, stracili wszystko, a najbardziej oprócz straty boli to, że ona już jest z nowym fagasem. Jakie są filmy z internetu, jak ludzie mówią, że popełnią samobójstwo i faktycznie znikają. Nie mogą znieść bólu. To się już troszkę przyjaśnia człowiekowi w głowie. Wszędzie tam, gdzie teraz państwo zrobiło tak, że państwo wprowadza takie rzeczy, żeby jak kobieta zdradzi czy coś, czy dziecko będzie z murzynem, to żeby przerzucić koszty na mężczyzn. Dlatego we Francji są w prawie zabronione testy DNA. Nie możesz się dowiedzieć, czy dziecko jest twoje, czy sąsiada, czy lekarza, czy kogo innego. No bo jakbyś się dowiedział, to byś nie chciał utrzymywać i płacić. I dlaczego państwo to robi? No nie wiem dlaczego tam, ale wiem dlaczego w Polsce. No trzeba miliardy pożyczać i dawać, odbierać Polakom dla Ukraińców, dla Żydów emerytury. Jeszcze teraz przyjedzie imigrantów miliony, więc dla nich trzeba mieć pieniądze. Więc jeśli jeszcze teraz z budżetu trzeba by było płacić alimenty, no w sumie się płaci, bo jest fundusz alimentacyjny, ale jak ty nie zapłacisz, to idziesz do więzienia. Jest więzienie, środki karne za niepłacenie alimentów, więc lepiej, żeby mężczyzna płacił za błąd kobiety. Czyli państwo, ustawodawca, można by powiedzieć, nie znam się za bardzo na prawie, dobrze wie, co kobiety wyrabiają i dlaczego takie prawo trzeba wprowadzić. I tego się nie robi głównie dlatego, że się nienawidzi mężczyzn, bo to mężczyźni ustalają, tylko oni chcą mieć więcej pieniędzy po prostu. Dla siebie, dla tych, co im fundują plakaty wyborcze, dla tego, kogo szef partii wskaże. No wiadomo, o co chodzi. Tak wygląda niestety ten świat.
Dlatego namawiam, żeby sobie to przemyśleć i namawiam cały czas do słuchania tekstów, artykułów, no znaczy czytania artykułów, słuchania audycji o samoocenie, o tym, żeby się uczyć kochać siebie, a nie świętych mężów, święte kobiety jakieś w religiach, czy... Chodź, Puniuś, bo jest naprawdę gorąco. Trzeba się nauczyć bardzo, ale to bardzo kochać siebie. Wtedy nie będzie czegoś takiego, że ktoś odejdzie i zostaniesz po prostu zabity. Widzisz, jaki piesek piękny? Piękny piesek. Wilczur chyba. Jest to bardzo niebezpieczne, taka jazda na rowerze. I kiedyś tak jechałem, jak miałem 8 lat z kolegą Tomkiem i się pies zaczepił łapą o ławkę i skowyczał. Jezu, do dzisiaj to pamiętam. Więc powiem Państwu, że jak człowiek się kocha, to czuje się przyjemnie. I wtedy jest trochę mniej miejsca na miłość dla kobiet. Oczywiście też można kochać i dzieci, ale jak ktoś od nas odejdzie, to zawsze zostaje nam coś, ta miłość. Ci ludzie, którzy popełniają samobójstwo z rozpaczy, oni już nie mają nic. Nie kochają siebie, całą uwagę skoncentrowali na świecie zewnętrznym, który miał im dać rozkosz, radość, spełnienie. Żona zostawiła, pozbawiła mieszkania, może rodzice umarli. Nie zostało mu nic, więc chce uciekać z tej planety, z tego życia, bo po prostu nie jest w stanie znieść bólu więcej i szkoda taką osobę negatywnie komentować, bo to jest wręcz podłe. Niektórzy ludzie przez złych ludzi nauczeni dążenia tylko do zewnętrza po prostu doprowadzili się do ruiny duchowej, psychicznej. Mimo że mogą świetnie wyglądać. Sprzedam wózek widłowy. Dlatego, szanowni Państwo, trzeba dbać o to, żebyśmy my coś mieli. To tak jak w Biblii pisze, przekopiowane z innych religii, że żaden złodziej nie ukradnie takiego skarbu, ani mol się nie dobierze czegoś tak, bo czy rdza. No bo faktycznie jak kochasz siebie, to kto ci to zabierze? Ktoś ci powie, jesteś gównem, a ty powiesz, no dobra, <laughs> no to w twojej głowie mogę być kim chcesz. W twojej głowie mogę być kosmitą, reptilianem, reptilianinem, reptilianuszem. Ale to jest tylko i wyłącznie twoja głowa i nic więcej. W twojej głowie może się dziać wszystko, to jest twoja sprawa, twoja głowa. W mojej głowie natomiast jest miłość do samego siebie, do ciała, do duszy. Czymkolwiek by ona nie była, to są te emocje, które się w nas pojawiają. Do tego małego, bezbronnego dziecka, które wewnątrz ciągle krzyczy, niekochane. Bo człowiek się ciągle tylko skupia na Sabrinach. Sabrinach i Jessicach zamiast na samym sobie.
No i to tyle. Pozdrawiam Państwa serdecznie. Pożegnaj się, Puniuś. Puniuś. O.